Linetty, Linetty, no i teraz jest szansa Jóźwiak, Lewandowski!
Bra uderz, tak, to już uderzał Linetty, tutaj Jóźwiak też, jeżeli by chciał lewą nogą, mógłby uderzać.
On się nawet chyba przymierzał.
Tam ten narożnik bramki.
Grosicki, Lewandowski, może być dwa zero!
Brawo, super akcja, brawo.
Jest dwa zero!
Rewelacyjnie, tutaj żeśmy rozklepali spokojnie, dokładnie w tempo.
<laughs> Asysta lewego.
Tutaj nikt nie czekał, każdy nasz zawodnik był w ruchu. I tutaj jakby nie ma usprawiedliwienia.
Pokazuje się Reca, jest Grosicki, Klich do Roberta Lewandowskiego! Naprawdę akcja marzenie.
Uspokoiliśmy
Lewandowski do Klicha, Klich do Lewandowskiego, trzy zero.
dużo miejsca. Zapomnieli o Robercie Lewandowskim, myśleli, że gdzieś tam, tak, zostanie, zostanie gdzieś tam na, na skrzydle.
Wyrósł jak spod ziemi.
Dosyć y, łatwo. Dużo miejsca też y, miał zawodnik, który dośrodkowywał.